Dzień dobry. Jak widać na przykładzie Irlandii, Republiki Irlandii, a nie Irlandii Północnej, w tym przypadku mówię o Republice Irlandii, y, ludzie mogą wybrać tylko y, między lewackim i jeszcze bardziej lewackim kandydatem, albowiem ich elita polityczno-biznesowa zabetonowała system wyborczy. Widzimy już, że y, ulice w tym kraju, tak zwanej Zielonej Wyspie, y, buzują, są zamieszki, gdyż nachodźcy nasprowadzani przez rząd, y, ponieważ y, marzy im się wizja jakiegoś nowego człowieka i ulepienia nowego społeczeństwa, nachodźcy narobili tyle przestępstw i problemów, że społeczeństwo już nie może wytrzymać. Jak widać, mnóstwo ludzi oddało nieważny głos i mnóstwo ludzi nie poszło do wyborów, bo zobaczyli, że system jest zabetonowany. Takie coś może być już tylko rozwiązane na drodze siły, a do wybuchu, podejrzewam, dojdzie niedługo. Tak, ten system trzeba będzie rozwalić. Tyle.